No one likes being lied to.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w Ulubieńcach. Wreszcie się zebrałam do tego, żeby nagrać właśnie ulubieńców, więc nie przedłużam i od razu zaczynam. Na pierwszy ogień pójdą przecudowne, przepiękne, fantastyczne perfumy Jimmy Choo Fever. Jest to zapach tak wspaniały. Ja w ogóle jestem kiepska w opisywaniu zapachów, ale powiem Wam taką historię, że zazwyczaj pierwsze moje zetknięcie z perfumami nie powoduje miłości, nie podobają mi się od razu perfumy, a z tymi właśnie było tak, że pierwsze moje powąchanie spowodowało to, że się w nich zakochałam. Dla mnie ten zapach nie jest taki oczywisty. Określiłabym go mianem kwiatowego, ale nie do końca. Troszeczkę jest pomieszany z takim zapachem orientalnym. Ja się tutaj wesprę i przeczytam. W składzie mamy grejpfrut, liczi, śliwkę. W podstawie mamy drzewo sandałowe, kawę, orzech laskowy, wanilię. Mamy również kwiat pomarańczy i storczyki waniliowe i jaśmin, więc połączenie raczej właśnie kwiatowe i dosyć takie głębokie, orientalne. Jestem dosyć kiepska w opisywaniu zapachów, ale jeżeli macie możliwość, to sobie przetestujcie. Ja myślę, że ten zapach ze mną zostanie na dłużej, bo naprawdę jestem w nim zakochana. I przejdę do pielęgnacji, powiem Wam o kremie, który uratował moją maksymalnie przesuszoną skórę. Ja zazwyczaj nie miałam problemów z wysuszeniem skóry, raczej mam skórę mieszaną i ten problem mnie nigdy nie dotyczył i nie wiem, dlaczego tak się stało. Czy może za dużo peelingów i za dużo złuszczania, za dużo oczyszczania spowodowało po prostu tak masakryczne wysuszenie mojej skóry, jakiego nie miałam nigdy. Wyglądało to mniej więcej tak, że po umyciu i nawet po nasmarowaniu buzi kremem dosyć takim tłustym, bo smarowałam dermakolem, używałam przeróżnych kremów nawilżających, po nałożeniu podkładu i pudru miałam wrażenie w ciągu dnia, że po prostu mam tak ściągniętą skórę i tak na maksa wysuszoną, że miałam ochotę tylko zmyć ten makijaż i nałożyć coś, co po prostu ukoi moją skórę. I trafiłam na ten krem. Stwierdziłam, że za taką cenę po prostu wypróbuję, jeżeli mi się nie sprawdzi, no to trudno. Krem jest to krem, może od razu powiem jaki. Jest to Lano krem z Ziai, tej wersji medycznej. I mimo tego, że ten krem jest dosyć ciężki, taki treściwy, bo on zawiera lanolinę, różne olejki, więc jest raczej taki tłusty, nie zapchał mojej skóry i nie spowodował wysypu różnych nieprzyjaciół, więc naprawdę jest świetny. Ja zużyłam już jedno opakowanie i na pewno kupię kolejne. Stosowałam go na całą buzię, zwłaszcza w miejsca te wysuszone, czyli tutaj w okolice policzków. Również pod oczy się świetnie sprawdza, zarówno na dzień, jak i na noc, mimo tego właśnie, że jest taki ciężki, Świetnie się nadaje pod makijaż, jeśli chodzi o moją skórę, więc jestem zadowolona, jest to naprawdę hicior i serdecznie polecam. Sprawdźcie, może u Was też się sprawdzi. I kolejnym hiciorem pielęgnacyjnym będzie esencja z Resibo. Dokładnie jest to energetyzująca esencja odmładzająca, którą ja stosuję rano po przebudzeniu, po umyciu twarzy. Nakładam tą esencję i muszę Wam powiedzieć, że to jest po prostu moc. Czuję, że moja skóra jest od razu pobudzona, nawilżona, taka rześka i świeża. Naprawdę żaden kosmetyk, jak mam tak mówić szczerze, nigdy nie spowodował u mnie takiego efektu. Jestem zadziwiona, naprawdę fantastyczny kosmetyk. Jest to kosmetyk naturalny w prawie 100%. Jest to kosmetyk wegański, polskiej marki, więc tym bardziej popieram, wspieram i szanuję to. Ta esencja ma w sobie tak dużo fantastycznych składników, że nie jestem w stanie Wam wszystkich tutaj powiedzieć z pamięci, ale między innymi mamy tutaj ekstrakt z pomidora, olej marula, witamina E, czyli moc antyoksydantów, witamina C. Mamy tutaj roślinę taurynę pozyskiwaną z alg. Jeżeli jesteście ciekawe, co tam jeszcze fantastycznego jest, to zapraszam Was na stronę Resibo. Te kosmetyki też są dostępne w Douglasie, z tego co wiem. Serdecznie Wam polecam tą esencję, bo naprawdę nie spodziewałam się tak fantastycznych rezultatów. Tak jak już mówiłam, świetnie nawilża, budzi tą skórę przede wszystkim i daje uczucie takiej rześkiej twarzy, więc naprawdę jest świetna. Jeszcze będę testowała inne kosmetyki z Resibo, więc dam Wam znać, jeżeli coś tak chwyci mnie za serce jak ta esencja. Mam jeszcze dwa kosmetyki z kolorówki i pierwszy będzie to serce z Makeup Revolution. Fantastyczny rozświetlacz wypiekany, który ma w sobie trzy kolory. Taki ciepły, różowo-miedziany, różowy i taki jasny złoty, można powiedzieć. Są tak fantastyczne to połączenie i te rozświetlacze, że używam ich praktycznie codziennie i używam ich chyba od roku, a jak widać są bardzo wydajne, bo niewiele ich zużyłam, mimo tego, że bardzo często stosuję ten rozświetlacz. Poznałam go jeszcze, jak byłam na kursie w Pro Makeup Academy i tam też Daniel Sobieśniewski z Karoliną Matraszek zachwycali się tym rozświetlaczem i pracowaliśmy na tych kosmetykach, więc naprawdę mimo tego, że jest tani, no bo te kosmetyki nie są jakieś bardzo drogie, około 30 zł kosztuje ten rozświetlacz, jest naprawdę genialny, fantastyczny. Używam go też czasami na powieki, jako cień, też świetnie daje radę. Polecam serdecznie, jeżeli jeszcze nie testowałyście tych serduszek. Tam jest bardzo dużo tych kolorów, ja mam akurat Iced Heart, jeżeli to jest Nazwa tego serca, bo tam jest sporo tych kolorów i różne tutaj opakowanie, ale wydaje mi się, że po tym opakowaniu możecie rozpoznać te właśnie kolory. Zachwycam się, polecam i na pewno będę jeszcze używać. Mam go też na sobie, nie wiem, czy będzie widać to, ale to, co mi się świeci na policzku, to właśnie ten rozświetlacz z Makeup Revolution. I kolejny kosmetyk, ostatni z kolorówki, jest to pomada do brwi firmy Affect i również tą pomadę poznałam właśnie na kursach w Pro Makeup Academy. Jest to produkt właśnie od Karoliny Matraszek i muszę Wam powiedzieć, że jest fantastyczny, ponieważ dotychczas używałam pomady z Wibo, która niestety, mimo tego, że jest fajna, bardzo szybko robi się taka twarda, zastyga i później bardzo ciężko się na niej pracuje. Z tą nie ma tego problemu. Cały czas jest formuła masełkowata, nie zastyga, bardzo dobrze się rozprowadza na brwiach, bardzo dobrze się nią rysuje. Jestem zachwycona i myślę, że spokojnie będę korzystać z kolejne opakowania będę kupować, ale jest bardzo wydajna, bo też już używam jej od kilku miesięcy i nie widać w ogóle, żeby coś tam ubyło w niej. Mam kolor light, mimo tego, że ja mam dosyć ciemne włoski, bardzo dobrze wygląda, jest dosyć chłodna, ten odcień light jest dosyć chłodny. Są trzy jeszcze, nie, dwa, żeby nie skłamać. Wiem, że jest ciemna, dark i medium, więc chyba z tego, co kojarzę, są trzy kolory. Ja mam ten kolor light i właśnie mimo tego, że mam dosyć ciemne włoski, bardzo dobrze pasuje do moich brwi. Więc to jest pomada Affect. Fantastyczna, fantastyczna. I ostatni ulubieniec na koniec, nie będzie to ulubieniec kosmetyczny, tylko muzyka, a mówię tutaj o pierwszym solowym albumie Sokoła, który został wydany w lutym tego roku i muszę Wam powiedzieć, że się zakochałam, przepadłam. Im dłużej słucham, tym bardziej jestem zakochana. Teksty są świetne, muzyka jest świetna, klimat tej płyty po prostu genialna, nawet jeżeli ktoś nie przepada za rapsami polskimi. Polecam serdecznie, no zachwycam się, idę na koncert, będzie też i w Lublinie, w Warszawie się niestety już nie załapałam na koncert, ale będzie na Juwenaliach, także polecam serdecznie płytę Sokoła. Fantastyczna robota. I to by było na tyle, tak w skrócie, bardzo szybcy i wściekli. Szybcy ulubieńcy. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Będą jeszcze filmy na moim kanale, zabieram się do roboty. Zapraszam Was też na mój profil na Instagramie, tam pojawiam się częściej niż na pewno tutaj.
Chociaż mam nadzieję, że to się zmieni niebawem. Tak. Założyłam też drugi profil na Instagramie i tam sprzedaję moje ubrania i nie tylko, więc odsyłam Was. Wszystkie linki macie na dole w opisie. Zapraszam Was serdecznie, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia, do następnego, hej!
No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all.